Witam Państwa w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie. Zrób to sam. Dzisiejszy odcinek poświęcę zimie. Za oknem jest zima. Jak widzieliście przed chwilą, pewien pan postanowił ją przywitać. Bardzo tak dogłębnie. Zgaduję, że bardzo zmarzł. Myślę, że to jest dosyć pewne. A jak ktoś jest zmarznięty, to co go grzeje? Na pewno ciepło. I w tym momencie zaczyna się nasz poradnik. Tak. Co robicie, jak jest wam zimno? Wchodzicie pod koc i macie ochotę wypić coś ciepłego. Ja powiem wam, co można wypić. Najlepszym sposobem, najsmaczniejszym sposobem jest według mnie gorąca czekolada. Tak, gorąca czekolada będzie świetnym pomysłem. Jeśli nie wiecie, jak ją zrobić, ja wam pokażę. Więc zapraszam do poradnika.
Żeby zrobić czekoladę na gorąco, potrzebna jest tabliczka czekolady gorzkiej i czekolady mlecznej. Nie obejdzie się bez mleka. Potrzebne jest mleko. Do dekoracji przyda się bita śmietana. Ale jest to opcjonalny składnik, nie jest potrzebny do wykonania czekolady. Przydałaby się też kuchenka gazowa. Może być jakieś ognisko albo palenisko, ale wygodniej jest jednak z kuchenką. Naczynie, jakim się posłużymy, to garnek. W garnku gotujemy czekoladę. Zacznijmy przygotowanie naszej czekolady. Otwórzmy jedną tabliczkę i... Ej, ty! Co ty robisz? Nie jedz tego, to jest potrzebne. No, co ty? No właśnie, przyda się. Lepiej nalej około pół litra mleka do tego garnka. Od razu zacznij je gotować. No i nie zapomnij o podpaleniu gazu. Bez ognia <laughs> nic nie zrobisz, nie zagotuje się mleko. Pali się? Pali. To wsyp teraz całą tabliczkę mlecznej czekolady i mniej niż połowę gorzkiej. Całość dobrze wymieszaj. Tak, mieszaj, mieszaj, mieszaj. Tak, mieszaj, aż zacznie wrzeć, tak. Wykipiało? Tak, to dobrze. To znaczy, że jest czekolada gotowa. Można ją teraz nalać sobie do jakiejś filiżanki, kubeczka, czego tam sobie chcecie. I napić się, skosztować, ogrzać swoje zmarznięte ciało. No co? Nie pokażę już nic więcej. Miało być tylko zrobienie czekolady, jak zrobić czekoladę. No i to pokazałem, więc to by było na tyle. Dziękuję. No dobra. Na pocieszenie pokażę wam materiał o dokarmianiu gołębi. Zadowoleni?
W ciągu pół godziny będą jeszcze dwa autobusy.